Czy słyszałeś o Perunie, władcy piorunów? A może o Welesie, przebiegłym bogu, który wędruje między światem żywych i umarłych? Mitologia słowiańska jest jedną z najbogatszych i najbardziej tajemniczych na świecie, pełną potężnych bóstw, epickich bitew i legend, które ukształtowały kulturę wielu ludów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się najsilniejszym bóstwom mitologii słowiańskiej, tym, o których być może nigdy nie słyszałeś, ale których historie są naprawdę fascynujące. Jeśli lubisz tego typu treści i chcesz dalej odkrywać fascynujące mitologię, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz przygotuj się, bo zanurzymy się w świat pełen potęgi, magii i pradawnych tajemnic. Kosmiczny konflikt. Perun i Weles. Wieczna walka między niebem a ziemią w dawnych czasach, zanim ludzie zbudowali swoje królestwa i zanim lasy pokryły ziemię, bogowie rządzili światem. Wśród nich dwóch potężnych istot toczyło walkę tak starą jak samo stworzenie. Perun, bóg piorunów i wojny, oraz Weles, pan głębin, magii i zaświatów. Ich domeny były przeciwstawne, ale jednocześnie splecione w nieskończonym cyklu. Perun panował na niebiosach, a jego siła objawiała się w ogłuszających grzmotach i niszczycielskich burzach. Był strażnikiem porządku, sprawiedliwości i prawa. Bogiem o niezachwianej sile, którego spojrzenie iskrzyło jak błyskawice, a broń potrafiła rozłupywać góry na pół. Weles z kolei był bogiem głębokich wód, cieni i chaosu. Krył się w bagnach, gęstych lasach i korzeniach drzew, gdzie przeplatały się tajemnice magii i przeznaczenia. Był przebiegły, mistrz oszustwa, który potrafił przybierać różne formy – węża, smoka, dymu, cokolwiek było konieczne, by umknąć czujnym oczom Peruna. Ale było w nim coś więcej. Był panem stad, ukrytych skarbów i zmarłych, tych, którzy opuścili świat żywych i błąkali się na skraju zaświatów. Gniew Peruna i zdrada Welesa. Konflikt między tymi bogami rozpoczął się, gdy Weles odważył się zakwestionować zwierzchnictwo Peruna. Nie zaatakował wprost, bo wiedział, że brutalna siła nie była jego sprzymierzeńcem. Zamiast tego działał jak wąż pełzający w cieniu. Wspiął się na górę niebiańską, gdzie mieszkał Perun, i ukradł coś niezwykle cennego, żonę boga piorunów, a według niektórych wersji jego syna lub święte stado bydła. Był to czyn niewybaczalny. Gniew Peruna wstrząsnął niebiosami. Jego okrzyk furii rozbrzmiał po całym świecie, a śmiertelnicy wiedzieli, że nadciąga wielka burza. Błyskawice rozcinały niebo jak płonące miecze, a gromy dudniły niczym ryk rozwścieczonego Boga. Niebo pociemniało jak noc, a drzewa uginały się pod siłą boskiego gniewu. Chcesz kontynuację tej historii? Ale Weles nie bał się siły Peruna. Wiedział, że może się ukryć. Zstąpił z niebiańskich wysokości i zanurzył się w bagnach, rzekach i lasach, gdzie światło pioruna nie mogło go dosięgnąć. Pełzał w cieniu jak wąż, którym był, przemykając między światami i kwestionując porządek narzucony przez Pana Niebios.
Polowanie przez światy. Ale Perun nie był bogiem, który akceptował wyzwanie. Rozpoczął bezlitosne polowanie, ciskając pioruny we wszystkie miejsca, gdzie mógł ukryć się Weles. Każda burza, która nawiedzała ziemię, była znakiem tej kosmicznej walki. Każdy grzmot był uderzeniem gniewu Peruna próbującego dosięgnąć swojego rywala. Bóg wąż uciekał, przemykając między górami, kryjąc się w najgłębszych jaskiniach, zmieniając się w rzeki, drzewa i cienie. Ale Perun nie ustawał w pościgu. Przy każdym błyskawicy skóra Welesa płonęła, a przy każdym gromie czuł ciężar niebiańskiego młota spadającego na niego. Gdy Weles nie miał już dokąd uciec, spróbował ostatniej sztuczki. Przemienił się w ogromne drzewo, tak wysokie, że sięgało samego nieba. Ale Perun znał dobrze podstępy swojego wroga i nie zawahał się. Wezwał swój błyskawiczny topór i przeciął drzewo na pół. Ciało Welesa runęło na ziemię, wracając do swojej pierwotnej formy. Pokonanego, poranionego i wyczerpanego węża. Zwycięstwo pioruna i wieczny cykl Perun zwyciężył jak zawsze, ale nie zniszczył Welesa całkowicie, bo wiedział, że świat potrzebuje równowagi. Gdyby porządek pioruna był absolutny, nie byłoby ruchu, nie byłoby zmian, a świat stałby się martwy. Dlatego pozwolił Welesowi powrócić do jego mrocznego królestwa, do głębin wód i zaklętych lasów. Jednak pojedynek między nimi nigdy się nie zakończył. Co roku Weles wychodzi z zaświatów i ponownie rzuca wyzwanie Perunowi. Przy każdej burzy wojna rozpoczyna się na nowo, a niebo i ziemia zderzają się w wiecznym starciu. Starożytni Słowianie wierzyli, że gdy widzą błyskawicę, to znak, że Perun zadał kolejny cios Welesowi, a gdy deszcz spadał mocno na ziemię, mówili, że to krew węża, ściekająca po ziemi, gdy ucieka przed gniewem Pana Niebios. To historia odwiecznego konfliktu między Perunem a Welesem, nieskończonej walki, która kształtuje świat i utrzymuje równowagę między przeciwieństwami. W końcu bez piorunów ziemia wyschłaby na popiół, a bez cieni światło nie miałoby znaczenia. Rod, stwórca wszechświata i przeznaczenie ludzi. Zanim istniał czas, zanim pojawiła się ziemia, niebo czy morze, istniała jedynie nieskończona pustka. Przestrzeń bez światła, bez cienia, bez dźwięku. Nic się nie poruszało, nic nie oddychało. Był to świat bez początku i bez końca, gdzie jedynie esencja kosmosu spoczywała w całkowitej ciszy. I wtedy Rod się przebudził. Rod nie był tylko Bogiem. Był początkiem wszystkiego, pierwszą siłą, nasieniem stworzenia. Z krańców nicości przyniósł istnienie. W jego kosmicznym sercu tkwiła tajemnica przeznaczenia, porządku i równowagi. Ale stworzenie jeszcze się nie rozpoczęło. Aby wszechświat mógł przyjąć formę, Rod najpierw zamknął się w złotym jaju, kosmicznym kokonie, gdzie energia świata miała się skumulować, aż nadejdzie właściwy moment, by się narodzić.
Wewnątrz tego jaja przygotowywał się, koncentrował swoją moc i kształtował wszystko, co miało istnieć. Przez niezliczone epoki tam trwał, rosnąc i pulsując energią stworzenia. I wtedy, gdy nadszedł odpowiedni moment, Rod rozciął jajo jedną potężną myślą – narodziny świata. Gdy jajo pękło, powstały dwie przeciwstawne, lecz uzupełniające się siły – Belobog, Bóg światła, i Czarnobog, Bóg ciemności. Pierwszy przyniósł jasność, ciepło, stabilność i harmonię. Drugi niósł ciemność, chłód, tajemnicę i zniszczenie. Rod stworzył ich jako braci, ponieważ wiedział, że bez cienia światło nie miałoby kształtu, a bez światła cień nie miałby sensu. Belobog uniósł niebo i uformował gwiazdy, nadając kształt dniu i nocy. Czarnobog stworzył otchłanie i ukryte sekrety, kształtując przestrzeń, gdzie mieli przebywać zmarli i duchy, ale wciąż czegoś brakowało, brakowało życia. Wtedy Rod tchnął pierwszy wiatr nad nowo powstałą ziemię, a z tego tchnienia narodziły się pierwsze rzeki, pierwsze góry, pierwsze lasy. Własnymi boskimi dłońmi ukształtował mniejszych bogów, z których każdy odpowiadał za jeden aspekt świata. Morza, burze, ogień i ziemię. I wtedy stworzył ludzi. Stworzenie ludzi i nić przeznaczenia. Rod nie stworzył ludzi z kamienia, ognia ani piorunów. Stworzył ich z samej tkanki wszechświata, mieszając światło i cień, porządek i chaos, początek i koniec. Stworzył ich po to, by byli częścią stworzenia, by żyli, rozwijali się i nadali sens światu, który uformował. Ale Rod wiedział, że ludzie nie mogą po prostu błąkać się po świecie bez celu. Dlatego utkał nić przeznaczenia. Ta nić była niewidzialna dla śmiertelnych oczu, ale niezniszczalna. Każdy człowiek rodził się z własnym losem, który przędły boginie przeznaczenia, znane jako różanice, rozchanicy. To one decydowały, czy człowiek będzie miał długie i pomyślne życie, czy krótkie i pełne wyzwań. To jedynie fragment niezwykłej słowiańskiej mitologii. Opowieści o bogach, których wojny, triumfy i upadki odbijają się echem w burzach, cieniach i samym rytmie natury. Czy chcesz poznać więcej legend o dawnych bóstwach i tajemnicach, które do dziś kryją się w lasach i rzekach Słowian? Rod, jako wielki stwórca, nie ingerował bezpośrednio w ścieżki ludzi, dał im wolność wyboru, możliwość kochania, prowadzenia wojen, budowania i niszczenia. Jednak w swojej nieskończonej mądrości wiedział, że wszystko jest już zapisane w tkaninie przeznaczenia. Cykl życia i koło czasu. Rod nie stworzył świata statycznego. Stworzył wieczny cykl, taniec między narodzinami, śmiercią i odrodzeniem. Gdy człowiek umiera, jego dusza nie ginie w pustce. Podąża do zaświatów, gdzie zostaje oczyszczona i pewnego dnia powraca, by żyć na nowo. Ten cykl był przedstawiany jako koło czasu. Święty symbol pokazujący, że wszystko, co się rodzi, pewnego dnia umrze, a wszystko, co umiera, kiedyś się odrodzi.
Zima ustępowała wiośnie. Dzień kończył się, by nastała noc. Młody stawał się starym, a starzec wracał do ziemi, aby nowe życie mogło się narodzić. Słowianie wierzyli, że wraz ze zmianą pór roku Rod obserwuje świat, czuwając nad utrzymaniem równowagi. Jeśli cykl zostałby przerwany, jeśli ludzie próbowaliby oszukać przeznaczenie lub uciec przed kołem czasu, porządek wszechświata mógłby się rozpaść. Rod, Bóg, który wszystko widzi, Rod nie był Bogiem, który karał lub nagradzał, po prostu utrzymywał równowagę. Był początkiem i końcem, tym, który wszystko widzi i wszystko rozumie. Gdy ludzie patrzyli na rozgwieżdżone niebo, wiedzieli, że Rod tam jest, obserwując w milczeniu, dbając o to, by świat podążał swoją drogą. Starożytni Słowianie czcili Roda świętami i ofiarami, dziękując mu za każde zbiory, każde narodziny i każdy mijający dzień. Wiedzieli, że choć niewidzialny, Rod jest obecny we wszystkim. W wietrze poruszającym drzewa, w słońcu ogrzewającym pola, w deszczu, który napełnia rzeki. I tak Stwórca Wszechświata kontynuuje swoją wieczną straż, tka nić przeznaczenia, kieruje kołem czasu i dba o to, by porządek i chaos pozostawały w doskonałej równowadze. Swarog, niebiański kowal i kuźnia świata. Na początku wszechświata, gdy niebo nie było jeszcze oddzielone od ziemi, a ogień spał w głębinach nicości, istniał tylko chaos. Świat był ogromną przestrzenią zmieszanych cieni i światła, bez kształtu, bez porządku, ale wtedy Swarog się przebudził. Nie był zwykłym bogiem. Swarog był wielkim niebiańskim kowalem, tym, którego młot uderzał o boskie kowadło, kształtując samą rzeczywistość mocą ognia i metalu. Jego istota była zrodzona z pierwotnych płomieni, a jego serce pulsowało jak wieczny żar. Gdzie wcześniej panował tylko chaos, on przyniósł strukturę. Gdzie była ciemność, zapalił pierwszą iskrę stworzenia. Kuźnia świata Swarog wiedział, że nie może stworzyć świata z niczego. Tak jak kowal potrzebuje surowego żelaza, by wykonać miecz, tak i on potrzebował materii, by ukształtować rzeczywistość. Sięgnął więc w otchłań kosmosu i wydobył kawałek czystego chaosu, rozżarzoną, bezkształtną masę. Włożył ją w swoje boskie ognisko, podsycane płomieniami, które nigdy nie gasną. I tam, w gorącym żarze świętego ognia, Swarog rozpoczął swoją pracę. Każde uderzenie jego młota brzmiało jak boski grom, a z każdym uderzeniem świat przybierał kształt. Najpierw stworzył niebo, ogromne i potężne, jak tarcza osłaniająca stworzenie. Potem, uderzając z większą siłą, uformował góry, które wyrastały z ziemi jak ostrza mieczy, gotowe dotknąć firmamentu. Następnie zanurzył swój boski metal w wodzie, a tak powstały rzeki i morza, płynące wiecznie, jakby wciąż chłodzone jego kuźnią.
Na koniec stworzył słońce, wieczny płomień, który ogrzewa świat. Potężnym tchnieniem obdarzył je blaskiem i wyrzucił w niebo, by krążyło bez końca, niosąc światło i życie. Stworzenie pierwszych bogów Swarog wiedział, że nie może samodzielnie zarządzać światem. Jak mistrz Kowalski uczy swoich uczniów, tak i on stworzył innych bogów, wykuwając ich z pozostałości boskiego metalu. Wśród nich był Dażbog, bóg słońca, który niósł święty płomień i rozświetlał drogi ludzi, oraz Swarożyć, strażnik ognia, który podarował ludziom płomienie, ucząc ich sztuki kowalstwa i wojny. Dzięki niemu śmiertelnicy nauczyli się kształtować metal i panować nad ogniem, stając się mistrzami własnego losu. Słowianie wierzyli, że każdy ogień na ziemi pochodzi z kuźni Swaroga. Każda iskra w palenisku była fragmentem jego boskiej energii, skradzioną iskrą z niebios. Dlatego ogień uważano za święty, za dar samego Stwórcy. Wojna z smokami chaosu, jednak nie wszyscy zaakceptowali porządek narzucony przez Swaroga. Z głębin pierwotnego chaosu wyłoniły się zmej. Mroczne smoki, istoty ciemności i zniszczenia, które chciały obrócić w niwecz jego dzieło. Smoki wzniosły się nad nowo uformowane niebo, ziejąc czarnym ogniem i rozsiewając ruinę po młodym świecie. Swarog wiedział, że nie może pozwolić im zwyciężyć. Chwycił swój boski młot i zstąpił z niebios, gotów stanąć do walki. Bitwa była straszliwa. Smoki atakowały falami, lecz boski młot miażdżył każdego, kto odważył się wyzwać jego potęgę. Każdy jego cios powodował trzęsienia ziemi, rozłupywał góry i budził wulkany. Mówi się, że gdy uderzył swój ostatni, najpotężniejszy cios, największy smok runął z nieba, tworząc krater tak głęboki, że stał się samymi zaświatami. Ci, którzy przetrwali, uciekli w najdalsze zakątki świata, kryjąc się w jaskiniach i głębokich jeziorach. Ale znak Swaroga pozostał wszędzie, w blasku żelaza, w ogniu kuźni i w płomieniach ogrzewających ludzkie domostwa. Odpoczynek Stwórcy po długiej walce i stworzeniu świata Swarog postanowił odpocząć. Wzniósł się w niebo i powierzył świat bogom, których stworzył. Ale jego obecność nigdy nie zniknęła. Każde uderzenie młota o kowadło było echem jego pracy, a każda iskra ognia przypomnieniem, że niebiański kowal wciąż czuwa nad światem, który uformował własnymi rękami. Podróż bogini przez świat. Mówi się, że każdego roku w szczycie jesieni Morana budziła się ze swojego mrocznego królestwa i wędrowała po świecie żywych. Jej suknia była utkanej z mgły i lodu, a korona spleciona z suchych gałęzi i martwych kwiatów. Krocząc powoli i cicho, przechodziła przez lasy, pola i wioski, a jej obecność zapowiadała nadejście zimy. Liście opadały z drzew, zwierzęta kryły się w norach, a ludzie gromadzili zapasy, wiedząc, że bogini przyniesie trudne czasy. Starcy opowiadali historię o tym, jak wody jezior zamarzały natychmiast, gdy Morana przechodziła w pobliżu, a lodowate wiatry szeptały dawno zapomniane słowa.
Jednak jej podróż niosła w sobie coś więcej. Morana nie przynosiła tylko zimna, niosła przemianę. Tak jak liście muszą opaść, by mogły narodzić się nowe, tak jak noc ustępuje świtu, Morana była boginią nie tylko zimy, lecz także odrodzenia. Spotkanie z Jaryłą, bogiem wiosny. Legenda mówi, że pewnego dnia Morana spotkała kogoś, kto rzucił wyzwanie jej naturze. Jaryłę, młodego boga wiosny. Był jej całkowitym przeciwieństwem. Tam, gdzie Morana przynosiła chłód, Jaryło niósł ciepło. Gdzie ona symbolizowała śmierć, on reprezentował życie. Nie powinni się spotkać. Morana była nocą, a Jaryło dniem. Morana była końcem, a Jaryło początkiem. Jednak los sprawił, że ich ścieżki się skrzyżowały i w tej chwili coś się zmieniło. Jaryło pełen życia i światła spojrzał na Moranę i nie ujrzał w niej mrocznej bogini, lecz samotną istotę, zmuszoną do niesienia ciężaru zimy i śmierci, nigdy nie zaznając ciepła. Morana po raz pierwszy poczuła coś, co nie było lodem. Iskrę ciepła, odległe echo czegoś utraconego. Mówi się, że na krótką chwilę zima zawahała się, lód przestał się rozprzestrzeniać, a mroźny wiatr stracił swą moc. Jednak Morana wiedziała, że jej rola jest konieczna. Gdyby z niej zrezygnowała, cykl zostałby zakłócony, a świat pogrążyłby się w chaosie. Z bólem odwróciła się od Jaryły i zniknęła w cieniach lasu. Ale to spotkanie nie poszło na marne. Od tego dnia narodził się nowy cykl. Każdego roku Morana umierała, by Jaryło mógł władać. Gdy przychodziła wiosna, bogini zimy odchodziła. Jej moc słabła, a jej obecność rozpuszczała się w powietrzu. Jednak wszyscy wiedzieli, że powróci, bo zima zawsze wraca. Rytuał śmierci Morany starzy Słowianie rozumieli cykl życia i śmierci, dlatego czcili Moranę potężnym rytuałem. Pod koniec zimy, gdy pierwsze promienie słońca zaczynały topić lód, budowali wielką kukłę ze słomy i nadawali jej imię Morana. W śpiewach i ceremoniach prowadzili ją nad rzekę. Tam wrzucali ją do wody lub palili, symbolizując śmierć bogini i nadejście wiosny. Ale ten rytuał nie był ostatecznym pożegnaniem, był uznaniem wiecznego cyklu. Ludzie wiedzieli, że Morana powróci następnej zimy, przynosząc chłód, ciszę i odnowę. Równowaga między życiem a śmiercią Morana nie była zła. Była częścią równowagi świata, pewnością, że wszystko ma swój początek i koniec. Bez niej życie nie miałoby sensu, bo bez śmierci nie ma odnowy. Dlatego Słowianie szanowali jej obecność, bali się jej mocy, ale też rozumieli jej cel. I tak cykl życia toczył się dalej, rok po roku, z Moraną i Jaryłą tańczącymi w nieskończonym rytmie między zimą a wiosną, końcem a nowym początkiem. A w sercach ludzi ta historia była przekazywana z pokolenia na pokolenie jako przypomnienie, że wszystko, co umiera, kiedyś odradza się na nowo, bo zima zawsze ustępuje wiośnie. Triglav, potrójny Bóg, który rządził niebem, ziemią i zaświatami, zanim powstał świat ludzi, zanim istniały królestwa i władcy, panował ład bogów. Wśród nich był jeden z najbardziej tajemniczych i potężnych, Triglav, potrójny Bóg, władca nieba, ziemi i zaświatów.
Triglav, bóg Trójcy i strażnik równowagi Triglav, nie był jak inni bogowie. Podczas gdy jedni rządzili rzekami, inni wiatrem, a jeszcze inni piorunami, Triglav był samą esencją kosmicznej harmonii. Nie był jednym. Był trzema w jednym. Trzy twarze, trzy świadomości, trzy siły, które kształtowały losy świata. Każde z jego obliczy patrzyło w inną stronę. Pierwsza twarz patrzyła ku niebiosom, gdzie mieszkali bogowie i tańczyły gwiazdy. Druga spoglądała na ziemię, gdzie ludzie żyli, pracowali i walczyli. Trzecia twarz zwrócona była ku zaświatom, krainie zmarłych i ukrytych tajemnic. Żadna decyzja nie mogła zostać podjęta bez uwzględnienia wszystkich trzech aspektów istnienia. Triglav był ogniwem łączącym wszystko, strażnikiem przeznaczenia, tym, który widział przeszłość, teraźniejszość i przyszłość jednocześnie, czarny welon i tajemnica Triglawa. By chronić ludzi przed własną mocą, Triglav zakrywał swoje trzy twarze czarnym welonem. Tylko bogowie mogli zobaczyć jego prawdziwe oblicze, bo tylko oni byli godni poznać tajemnicę czasu i losu. Kapłani Triglawa byli znani jako strażnicy tajemnicy, ludzie o głębokiej mądrości, którzy interpretowali znaki Boga i doradzali królom. Mówiono, że przed wielkimi bitwami wojownicy składali ofiary Triglawowi, prosząc o przeznaczenie naznaczone chwałą i honorem. Jednak Triglav nie wybierał stron. Nie był bogiem miłosierdzia ani okrucieństwa. Był bogiem równowagi. Wiedział, że świat potrzebuje zarówno ładu, jak i chaosu, wojny i pokoju, życia i śmierci. Jego sąd był absolutny. Nikt nie mógł uciec przed swoim losem. Triglav nie ingerował w losy ludzi. Był tym, który czuwał, by równowaga wszechświata pozostała nienaruszona. Gdy równowaga przechylała się na jedną stronę, jeśli szala przechyliłaby się zbyt mocno w jedną stronę, jeśli ludzie stali się zbyt aroganccy, jeśli porządek zmienił się w tyranię lub jeśli chaos groził pochłonięciem wszystkiego, Triglav objawiał się, przynosząc ruinę, by przywrócić harmonię. Triglav, niewidzialny strażnik równowagi, starożytni Słowianie wierzyli, że Triglav kroczył między światami, niewidzialny i niesłyszalny, ale zawsze obecny. Gdy niebo było czyste, a łagodny wiatr unosił się nad polami, mówiono, że Triglav jest zadowolony. Ale gdy gromy rozbrzmiewały bez powodu, a plony nie dawały owoców, był to znak, że równowaga została zachwiana. Koło przeznaczenia Triglav nie mógł być oszukany. Każde stworzenie, od najskromniejszego chłopa po najpotężniejszego króla, było uwięzione w kole przeznaczenia, które obracało się pod jego czujnym spojrzeniem. Słowianie wierzyli, że po śmierci dusza człowieka była sądzona przez Triglawa. Jeśli była sprawiedliwa i żyła w równowadze, mogła się odrodzić i kontynuować cykl istnienia. Jeśli przyniosła niepotrzebny chaos i zniszczenie, błąkała się bez celu, aż znalazła odkupienie.
Nieunikniony sąd i wieczna harmonia. To przekonanie sprawiało, że ludzie szanowali potrójnego Boga. Wiedzieli, że nic nie ucieknie przed spojrzeniem Triglawa i że ostatecznie wszystko musi podążać drogą równowagi. I tak świat toczy się dalej, prowadzony przez trzy oblicza jednego Boga. Niebo, ziemia i zaświaty pozostają nierozerwalnie połączone, a Triglav, milczący i tajemniczy, nadal obserwuje wszystko, strzegąc harmonii wszechświata aż do końca czasów.